To, na czym się skupiamy, jak my się skupiamy na danej sytuacji, gdzie patrzymy, jak postrzegamy daną sytuację, daną okoliczność danego człowieka, tak on będzie dla nas działał. Czyli na przykład, przykładowo, pokazując na butelce i załóżmy, że ta butelka to będzie człowiek, to będzie sytuacja rodzinna, to będą problem, kłopot finansowy, po prostu dana sytuacja, okoliczność czy człowiek. Więc ta butelka niech będzie tym, o czym mówię. I jeżeli ja patrzę na tą sytuację, na tego człowieka, na tą okoliczność, która mi się wydarzyła, patrzę na nią w sposób negatywny, w sposób problemowy, nie chcę jej, oceniam to, nagaduję na to, mówię źle o tym, postrzegam to jako problem, coś, co mnie wkurza, denerwuje, to to będzie, to będzie musiało zatruwać mi życie. Będzie musiało mnie wkurzać, denerwować, dlatego że ja patrzę na to w sposób negatywny. Nie chcę tego, nie lubię, obgaduję to, krytykuję to, mam do tego złe uczucie, złe emocje, więc to musi mi dawać kłopot w życiu, bo ja tak to widzę, ja tak to postrzegam, ja tak o tym myślę, więc to mi służy, bo ja tak o tym myślę, ja tak do tego mam takie uczucia, takie emocje, więc to musi mi dać to samo, to co ja do niego mam, to co ja o nim, o tej sytuacji postrzegam. Więc jeśli nie chcemy tego w życiu, a na pewno nie chcemy, to trzeba zmienić o tym wizję, koncepcję, postrzeganie rzeczywistości. Czyli na przykład zamiast tego, co powiedziałam wcześniej, zamiast tego to krytykować, oceniać, trzeba po prostu zacząć myśleć o tej sytuacji, która się wydarzyła, o tym człowieku, o tej okoliczności, patrzeć na nią w sposób pozytywny, w sposób dobry, w sposób rozwojowy. Na przykład, i przypomnę, ta butelka niech będzie tym reprezentantem. Na przykład, jeżeli masz kredyty czy długi do spłacenia, po prostu masz rachunki do opłacenia i jeżeli Ty postrzegasz te rachunki do płacenia, te kredyty, te płacenie, postrzegasz jako złe, nie lubisz tego robić, ta sytuacja w ogóle Cię przytłacza, denerwuje, nie lubisz płacić i patrzysz na te płacenie rachunków, na te kredyty, masz do tego takie uczucia niefajne, nieprzyjemne.
Taki sprawia ci to dyskomfort, po prostu nie lubisz tego robić. To przysparza ci niefajnych uczuć, mówisz o tym, że to jest, że nie lubisz tego płacić, tych rachunków, że nie fajnie mieć kredyt, to jest beznadziejne, mówisz o tym innym, mówisz do siebie, czujesz do tego negatywne emocje. Czyli to musi być dalej w Twoim życiu, musi dalej Cię wkurzać, musi dalej po prostu Cię denerwować płacenie tych kredytów i będą takie okoliczności, będą wydarzenia, żeby jeszcze bardziej ta energia Cię wkurzyła, bo Ty tak ją postrzegasz. Więc żeby to zmienić, zacznij odnośnie na przykład tych finansów. Zamiast e, tak źle odczuwać, tak źle postrzegać te finanse, zacznij po prostu, gdy je płacisz, gdy spłacasz kredyt, gdy płacisz rachunki, zacznij przede wszystkim postrzegać to jako coś okej, że to jest dobre, że to jest fajne. Takie mieć myśli, odczucia. Fajnie jest płacić ten kredyt, fajnie jest płacić te rachunki, fajnie, że mogę płacić te rachunki, że w ogóle mnie stać, że mogę, że mogę to robić. I tak postrzegać siebie w tym, że to jest fajne. Fajnie jest płacić rachunki. Fajnie, że mam taką możliwość. W sumie jestem taki, możesz pomyśleć, yy, mam taką możliwość, czyli mam, yy, mam tyle pieniędzy, żeby to zrobić, czyli masz w sobie te, ten poziom, masz w sobie te, te pieniądze, żeby móc to zrobić, więc możesz siebie postrzegać jako kogoś, kto ma pieniądze. Więc taki nawet zachwyt do siebie i taką dumę do samego siebie, że ja mam, zarabiam, więc płacę. Wow, fajnie, że mogę to robić. I takimi właśnie uczuciami powinieneś, powinnaś siebie darzyć. Czyli ta sytuacja, ta spłata, te kredyty, te płacenia, żebyś po prostu ty mógł spojrzeć na tą sytuację pozytywnie, że to jest super, że to jest fajnie, fajnie, że mogę, fajnie, że mam, fajnie spłacić kredyt, to jest super. Dzięki temu czuję się tak, a nie inaczej. Dzięki temu mogę to i mogę tamto. Czyli tak spoglądaj na tą sytuację, a wtedy to zaczyna działać na Twoją korzyść. To wtedy nie niszczy Cię jak wcześniej, jak spoglądasz negatywnie, a daje Ci nowe możliwości i daje Ci nowe perspektywy i zaczyna Ci służyć, zaczyna Ci pomagać, zaczyna Ci dawać coraz więcej, coraz więcej rzeczy, możliwości dzięki temu, że Ty spoglądasz na to dobrze. Więc zacznij patrzeć dobrze na tą sytuację, na każdą sytuację, na każdą okoliczność, która Ci się przydarza. Nie myśl w sposób negatywny, że to jest złe, że to jest niedobre, tylko w sposób pozytywny postrzegać tą sytuację, tą okoliczność, która się wydarzyła A wtedy to nie będzie dawać Ci kłopotów, problemów, jak wcześniej, tylko zacznie Ci pomagać bardzo w życiu. Bardzo i to bardzo. Więc chodzi tylko o postrzeganie tego człowieka, tej rzeczy, tej sytuacji w sposób dobry, w sposób rozwojowy, w sposób poga- w sposób yy, pozytywny. <laughs> W sposób pozytywny. I dopiero wtedy zacznie się wszystko zmieniać, jeżeli spojrzysz na tą sytuację inaczej niż wcześniej. Bo na przykład y, możesz myśleć, jak, jak powiedziałam wcześniej, muszę spłacać kredyt, o nie, katastrofa, nie chcę, nie lubię. To wiadomo, będziesz mieć coraz więcej kłopotów, bo tak myślisz o tej sytuacji, bo tak ją postrzegasz, bo, na tak, bo tak się po prostu skupiasz na niej w taki sposób. A jeżeli spojrzysz na nią pozytywnie, wow, fajnie, że mogę spłacić kredyt, że robię to, że mam nadmiar tych pieniędzy i mogę, fajnie, wow, wtedy lekko będzie Ci się spłacać ten kredyt na sto procent. I tak po prostu jest, że to zacznie działać dla Ciebie, pomagać Ci, bo Ty spoglądasz na tą sytuację pozytywnie. I tak samo odnośnie na przykład, jak mówię, sytuacji czy ludzi. Nie myśl o kimś, o tej osobie, która, nie wiem, daje Ci jakiś problem, jakieś wyzwanie. Jeżeli spoglądasz na nią, myślisz o niej w sposób negatywny, jako problem postrzegasz, to ona będzie musiała dać Ci ten problem, bo Ty tak ją postrzegasz. Więc zacznij patrzeć na nią pod kątem rozwiązania, pod kątem pozytywnym, co ta osoba Ci takiego daje, że Ty możesz się przy niej zmieniać, rozwijać na pozytyw. Co takiego ona wnosi pozytywnego, że Ty przy niej po prostu możesz się zmienić na lepszą osobę. Spójrz na tą osobę pozytywnie. Miej inne postrzeganie tej osoby. Nie mów o niej źle, a zobaczysz, że wtedy całkowicie wszystko się zmieni. Wystarczy zmiana Twojej perspektywy, Twojego spojrzenia na daną sytuację, daną okoliczność, na danego człowieka. Czyli Twoja perspektywa, Twoje spoglądanie na coś, Twoje uczucia do czegoś, do kogoś, Twoje myśli do czegoś, do kogoś zmienia absolutnie wszystko. Zmień postrzeganie, a zmieni się wszystko.